Dzień dobry, witam Państwa na wystawie w Centrum Aktywności Twórczej. Dzisiaj otwieramy wystawę Zdzisława Pacholskiego pod tytułem Terra photographica. Ten projekt, projekt w zasadzie fotograficzny, jest próbą przekroczenia fotografii, ja przynajmniej takie mam odczucia. Przygotowując tę wystawę razem z artystą, starałem się uwzględnić z jednej strony no, dosyć rozległy i no, rozległy po prostu dorobek fotograficzny artysty, ale przecież jego jakby takim głównym asumptem jest właśnie myślenie konceptualne, które gdzieś tam w jakiejś mierze towarzyszyło temu artyście począwszy od lat siedemdziesiątych. I prezentowane cykle fotograficzne na wystawie w Ustce rzeczywiście odwzorowują to myślenie konceptualne, ale czym ono jest w istocie? No przede wszystkim są to fotografie w sferze takiej czysto zmysłowej, sensualnej, bardzo estetycznej i piękne, ale przecież ich jakby drugim dnem jest refleksja o fotografii, o medium, o relacji między rzeczywistością a obrazem. Stąd mogą te, te prace, jak sądzę, zaspokoić zarówno potrzeby takiego prostego, zwykłego widza, jak i widza, który posiada już bardzo rozległe kompetencje i, i, i posiada dużą wiedzę o fotografii. Fotografia Zdzisława Pacholskiego, jak mi się wydaje, jest taką twórczością, która no, w dużej mierze, w dużej mierze opisuje rzeczywistość ostatnich kilkudziesięciu lat, ale także tę rzeczywistość artystyczną. I korzystając z obecności artysty, chciałem zapytać, jak ty to postrzegasz? Co jest dla ciebie ważniejsze? Czy ta sfera właśnie metafotograficzna, metaartystyczna tego medium, czy też właśnie kwestia samego świata przedstawionego i pewnych tematów, problemów? Bo nie uciekasz przecież ani od socjologii, ani od polityki, ale od rzeczywistości, ale jednocześnie te prace są bardzo przemyślane.
W istocie tak jest. Po trosze każdego z tych wymienionych przez ciebie elementów można tutaj odnaleźć. Ja tylko chcę powiedzieć, że ta fotografia jest w całości wykonana w technice fotografii tradycyjnej, czyli zwanej dzisiaj fotografią analogową. Mnie ten termin za bardzo się nie podoba. W, w, jest w tej technice tradycyjnej, która jak gdyby różni się trochę od techniki cyfrowej swoją substancjalnością. To jakby materia tego obrazu jest troszeczkę inna i te mm, I, i dzięki, dzięki temu one, te fotografie są, nie mogę powiedzieć lepsze czy gorsze, one są po prostu inne od tego, od tych możliwości, jakie daje fotografia cyfrowa. Otóż tutaj jest to według mnie bez znaczenia, bo już dzisiaj nie ma odwrotu. Fotografia cyfrowa na trwałe weszła w obszar naszego życia, ale tutaj nie jest istotny nośnik obrazu, mhm. jest istotny przekaz, a ten się nie zmienia. Jest tak samo ważny w fotografii tradycyjnej, jak i fotografii, jak i fotografii cyfrowej. Więc wracając do, jeszcze do, do pytania, co tutaj się dzieje, no to jest tak, że mnie zarówno w równym stopniu interesuje w fotografii struktura społeczna, jak i struktura obrazu. I często jedno przenika drugie, albo jedno wynika z drugiego, więc w cyklu, w cyklu, który się nazywa Obłoki Pamięci, to jest taki <clears throat> odwołanie się do, do pamięci jako, jako takiej, a jednocześnie jest to badanie struktury obrazu, co jeszcze w nim tkwi, jakie, jakie sekrety skrywa w sobie. I muszę powiedzieć, że fotografia jest takim medium, które jeszcze do tej pory mnie nie zawiodło, jak chcę coś pokazać.
Dziękuję. Myślę, że ta zapowiedź tutaj niesie z sobą, no, jest to wielka zachęta, żeby zobaczyć fotografię, której, w której artysta spełnia się właśnie i, i na tym poziomie strukturalnym, medium, ale także właśnie na, na tym poziomie samego przesłania, bo to są fotografie też w dużej mierze opisujące naszą tożsamość, tożsamość tego świata, w którym żyjemy. Serdecznie Państwa zapraszam do Ustki. Wystawa będzie czynna w zasadzie już od czwartku dwunastego lutego i jak, jak, jak się wydaje, przynajmniej do końca marca spokojnie można tutaj tę pracę zobaczyć.